Witajcie, witajcie na kanale Między nami ślimakami Gaming w jednym z pierwszych odcinków. Znaczy w jednym z takich bardziej pierwszych zasadniczych odcinków, dobra, nie wnikajmy. Dziś pokażę wam instrukcję Worldcrafta. Wybieramy sobie język polski. Od razu mówię, żebyśmy grali na komputerze. Jeszcze będzie coś takiego jak komendy, ale na razie tego nie ma. Zacznijmy sobie od podstaw. No, po pierwsze, zbieramy sobie, musimy zebrać z drzew patyki. Co to są drzewa? Drzewa to są te ciemniejsze miejsca na ekranie naszego komputeru, czyli na mapie. Widzimy sobie, przechodzimy tutaj. Musi być takie ciemniejsze drzewa, żeby dało się zbierać patyki, bo po prostu z tych mniejszych krzaczków się nie da. Jak widzimy, powolutku zbieramy sobie patyki, więc gdy zbierzemy 10 patyków, możemy sobie skraftować płot. Właśnie skraftowaliśmy płot. Możemy dookoła chodzić. Po prostu on znika trochę, trochę szybciej, ale wszystko jest ok. Teraz następne w kolejności są kamienie. Możemy sobie je zbierać na takich polach szarych. No i po prostu one są potrzebne do zbudowania domu. 80 patyków i 40 kamieni. Więc jak ja sobie zbiorę po prostu te rzeczy, to widzimy się. Dobra, ja już zebrałem potrzebne materiały. Mamy 84 patyki i 47 drewna. Skraftujemy sobie teraz dom obok naszego płotku. To jest nasz dom, 80 patyków i 40 kamieni do niego potrzebujemy. O, tak wygląda nasz dom. Jeszcze nie da się do niego wchodzić. Dla niego też mamy mniejszy zasięg pola widzenia. Ale no to niestety tak trzeba, inaczej się nie dało. No i jeszcze w nowszych wersjach, w wersji 1.05 będzie można wchodzić do domu, no i coś tam sobie w domu robić, klikając na ten dom, więc to już taka wczesna informacja. No i po prostu możemy sobie chodzić. I jeszcze jedno. Są też biomy. Ja się tepnę do odpowiedzi, nie tepnę się, po prostu zwiększę sobie prędkość. Albo po prostu dojdziemy sobie do rzeki, bo kilka fajnych rzeczy wam pokażę jeszcze.
Jak widzimy, jesteśmy przy rzece. No i tutaj jest taki lifehack. Jak chcemy dotrzeć do biomów, to patrzcie. Teraz idziemy wolno, a w rzece pływamy szybko. Więc teraz, patrzcie, tu idziemy wolno, tu pływamy szybko. Te kordy są prawdziwe, więc możecie sobie zapisywać gdzieś kordy. No i ja wam pokażę jeszcze jeden biom. Jest to biom jakiś tam. Biom, znaczy biom kamienny, no góry. Jak widzimy, jestem już przy biomie. Tak on wygląda. I tutaj jest bardzo mała różnica, tego nie dostrzegamy, ale chodzimy trochę szybciej, kiedy jesteśmy na kamieniach, aniż na ziemi. Więc tutaj jeszcze taki klip. Nie wiem, czemu tutaj ta woda nam nie... O, teraz działa. Tutaj nie działa, bo pewnie dlatego, że są jakieś wodospady, nie wiem. Dojdziemy sobie, tutaj mamy też szczyty gór, czyli śnieg. No i jest dużo biomów, jest chyba 5 biomów, sami zobaczcie. No i to wszystko, co chciałbym wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Jak jeszcze rzeczy nie wiecie i innych, to możecie pisać w komentarzach. Ja wam oczywiście linka do gierki wyślę w komentarzach, więc żegnajcie.